Witam Was serdecznie. Ze względu na zaistniałą sytuację i kowida zachęcam Was do aktywności codziennej, którą możecie wykonywać między innymi w domu. Potrzebujemy do tego w zasadzie kawałka podłogi, dwóch metrów kwadratowych i niczego więcej. W dniu dzisiejszym zaprezentuję Wam zestaw ćwiczeń na mięśnie brzucha i grzbietu. Zaczniemy od e, pozycji leżącej. Pozycja wyjściowa, leżenie na plecach. Zachęcam do tego, żeby skorzystać z przedmiotów e, użytku codziennego, które możemy wykorzystać do treningu. Może być butelka wody pełna, niepełna, pusta. Nie ma to większego znaczenia. Pierwsze zadanie. Kładziemy się na plecy, piłkę, e, piłkę bądź butelkę, bądź cokolwiek, co mamy za głową, nogi do kąta prostego i na wydechu przekazujemy z ręki do ręki butelkę. dziesięć powtórzeń w jedną stronę. trzy. Zwracamy uwagę na to, żeby odcinek lędźwiowy nie odrywał się, żeby dolegał do podłoża. dziesięć powtórzeń w jedną stronę i dziesięć powtórzeń w drugą stronę. Wydech na skłonie tułowia, przód. Kolejne zadanie, tym razem na mięśnie grzbietu. Kładziemy się, kładziemy się na brzuch, leżenie przodem, pozycja wyjściowa. Możemy mniejszą butelkę wziąć lub cokolwiek, jakiś przedmiot. Unosimy nogi, dłonie na wysokości barków i przenosimy piłkę lub przedmiot, który mamy. dziesięć powtórzeń w jedną stronę, trzymając równocześnie nogi uniesione do góry i dziesięć powtórzeń w drugą stronę. Oddychamy cały czas, wdech nosem, ustami, wydech. Miarowo to znaczy tyle samo czasu, ile wdech, tyle wydech. Dobrze, wystarczy. Kolejne ćwiczenie też z użyciem butelki.
Kładziemy się na plecy, butelkę trzymamy na nogach, dłonie za głową i z wydechem w kierunku butelki około dwudziestu powtórzeń. Zwracamy uwagę na to, żeby broda nie dotykała do klatki piersiowej i nie odrywamy odcinka lędźwiowego, tak jak przy wcześniejszym ćwiczeniu.
Kolejne zadanie na mięśnie grzbietu. Klęk podparty i z równoczesnym wydechem unosimy na wysokość barku rękę i przeciwną nogę. dwadzieścia powtórzeń.
Ok, kolejne ćwiczenie, pozycja wyjściowa, leżenie na plecach. Dłonie za głową i do kolan z wydechem skłon tułowia w przód, dwadzieścia powtórzeń. Też nie odrywając odcinka lędźwiowego. Na dzisiaj dziękuję Wam bardzo i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.